Kiedyś robiłem ankietę, ile osób używa kompostu w ogrodzie i bardzo dużo osób zaznaczyło, że używa. Natomiast jeśli ty nie używasz jeszcze kompostu, to zastanów się, czy dobrze robisz, ponieważ kompost to jest czarne złoto ogrodników, <laughs> tak się mówi. I jeśli nie robisz sam, to możesz poszukać dostępu do kompostów. Jest wiele osób, które tworzy kompost i sprzedaje go tak prywatnie, więc możesz się zastanowić, czy nie warto kupić sobie takiego kompostu nawet raz do roku i wysypać go na swojej rabacie, nawet nie na całych rabatach, tylko pod te rośliny, na których ci zależy, bo sadzimy rośliny, które chcemy mieć w ogrodzie, a nie dbamy o to, żeby ta gleba wokół nich była dobra. Taki kompost można kupić w wielu miejscach. To jest akurat workowany kompost. On nie kosztuje dużo. Ten, już nie pamiętam, ile ten kosztował, ale chyba tutaj właściciele powiedzieli, że około 10 zł. Nie jest najwyższej jakości, ale zawsze lepszy taki kompost niż żaden, więc naprawdę warto go kupić. On moim zdaniem nawet nie jest zły. Paweł ostatnio mówił, że nie ma złego kompostu. Więc jeśli zależy Ci na Twoich roślinach, to nie syp tylko nawozów mineralnych, ale daj też materii organicznej, takiej jakim jest kompost. Poszukaj w Twojej okolicy, czy nie ma jakiejś osoby, jakiegoś rolnika, który tworzy taki kompost. I naprawdę kup chociaż jeden, dwa worki i sypnij pod tą roślinę, na której Ci naprawdę zależy, pod jakimiś warzywami, czy pod magnolią, czy pod jakimkolwiek krzewem, który Ci się podoba. Daj jej jeść.